Z okazji rocznicy, ale tym razem nie smoleńskiej, tylko rządowej, bo rząd obchodzi pierwszą rocznicę powołania. Rząd zrobił prezent polskiemu narodowi, a zwłaszcza tym obywatelom, którzy liczą na emerytury. No, liczą, liczą, żeby się tylko nie przeliczyli, ale rząd właśnie, znaczy właściwie to nie rząd, tylko pan prezydent, bo inicjatywa ustawodawcza wyszła od pana prezydenta. Pan prezydent skierował do Sejmu projekt ustawy o przywróceniu poprzedniego wieku emerytalnego i dzisiaj właśnie Sejm przywrócenie poprzedniego wieku emerytalnego przegłosował. Widać wyraźnie, że rozszerzany jest program rozdawnictwa. Według ekspertów ta operacja będzie kosztowała około 40 miliardów złotych. No, nie ma rady, chyba wkrótce usłyszymy wezwania do takiej akcji, jaką pamiętamy jeszcze z lat 70. w czasach Edwarda Gierka, w błogosławionych, chciałoby się rzec, czasach Edwarda Gierka, kiedy to szukano, cała Polska szukała 20 miliardów, których tam brakowało. Jak to skomentował kolega Janusz Szpotański w Towarzyszu Szmaciaku, niestety nic my nie znaleźli, przecież to Pcim, nie Wyspa Skarbów. Także być może obawiam się, że skończy się podobnie i tutaj, no, ale zanim się skończy, to mnóstwo ludzi się będzie rajcowało tym, że rząd dotrzymuje obietnic wyborczych. Najbardziej rajcuje to panią premier Beatę Szydło, która sama najwyraźniej nie może się nadziwić, że tyle obietnic wyborczych udało się spełnić i jeszcze rząd nie wyleciał w powietrze. No, co się odwlecze, to nie uciecze oczywiście. Gierek też myślał, że będzie <laughs> rządził wiecznie, a tu się okazało, że czar prysnął już po 5 latach, kiedy to trzeba było zacząć spłacać te pożyczki. Młodszym naszym słuchaczom, widzom pragnę przypomnieć, że czar prysnął już w 1976 roku, kiedy to miały miejsce sławne wydarzenia czerwcowe w Radomiu i Ursusie, a przy okazji wtedy właśnie wprowadzono pierwsze kartki, najpierw na cukier, a potem stopniowo już na wszystko. Wołciel z kością i tak dalej, wołciel bez kości, sklepy komercyjne.
Na dzisiaj najtężsi ekonomiści już nie pamiętają takich rzeczy. W ogóle takie kategorie ekonomiczne bardzo dziwne, jak eksport wewnętrzny, czyli wydalanie do środka. No ileż to wynalazków, czego to komuniści nie potrafili wymyślić. Myślę, że z taką inwencją spotkamy się i my teraz, kiedy to trzeba będzie wymyślać jakieś bajki na uzasadnienie tego, co się dzieje, bo dopóki siekiera nie jest do pnia przyłożona, dopóki salwa nie padła, no to oczywiście humory wszystkim dopisują, ale kiedy pojawił się kelner z rachunkiem, zwłaszcza ten kelner, co to uczestniczył w spisku kelnerów straszliwym, no to wtedy śmiechy milkną, gwar milknie i wszyscy z niepokojem jeden na drugiego spoglądają i to jest właśnie godzina prawdy. No na razie jeszcze ona jest odległa, ale proszę Państwa, wzbudza to niepokój, straszliwy niepokój nie tylko opozycji, ale przede wszystkim, to jest zastanawiające, przede wszystkim wzbudza niepokój żydowskiej gazety dla Polaków. Dzisiaj już Szabesgoj redakcyjnego Judenratu, czyli pan Jarosław Kurski, w Gazecie Wyborczej napisał, że ten rok to był najgorszy rok w historii Polski. No, widać, że młody człowiek i pamięć mu szwankuje, bo ja to pamiętam i gorsze roki w historii Polski. No ale to głupich nie sieją. Widać, Michnik dobiera sobie na swoich szabesgojów takich bezmózgich redaktorów jak pan Jarosław Kurski. No ale to tak widać, co Żydzi z tego mają, że tak ten rząd im się nie podoba. Tajemnica to wielka, jesteśmy skazani na domysły, więc skoro już jesteśmy skazani, to się domyślajmy. Ja się domyślam, że chyba z tego powodu, że jak rząd wydrenuje tutaj zasoby państwa na ten program rozdawniczy, to Żydom już niewiele zostanie i Michnik po prostu, Soros go podkręca, bo przecież Soros nie po to zainwestował w Michnika, żeby Michnik się tu nadymał na intelektualistę, ale żeby się kręcił, żeby biznes się kręcił. No i Michnik teraz z Szabesgojów pogania i na wyścigi tutaj lamentują, jak nie Jarosław Kurski, to Dominika Wielowieyska. Ta Dominika Wielowieyska to ze świętej rodziny pochodzi, no ale widocznie <laughs> gdzieś tam się jej poślizgnęło i poszła na łaskawy chleb do Gazety Wyborczej. Zawsze to już Stanisław August, jak mu tam wierzyciele go za bardzo docisnęli, to tam wysyłał kamerdynera Ryksa. No i jak kamerdynerowi Ryksowi udało się jakąś pożyczkę upolować, to Stanisław August mówił, że zbawienie przychodzi od Żydów. No i widać, że co by stare rodziny zrobiły bez Żydów, to widać, że to taka symbioza tych szlachetków z Żydami. Jak nie jest tak, że szlachcic trzyma pachciarza, to pachciarz trzyma szlachcica u siebie. To taki dwusuwowy cykl historyczny. Proszę Państwa, uroczystościom jubileuszowym rządu, no to dopiero się zaczynają, prezenty się będą sypały, a niedawno zakończyło się Święto Niepodległości. Na Święcie Niepodległości były trzy marsze niepodległościowe. Jeden był największy, ten taki patriotyczny, a w drugim marszu szli dzierżawcy Polski Ludowej, co to utracili dzierżawę albo się boją, że utracą zdobycze. Przy tej okazji warto odnotować wydarzenie, na widok którego świat wstrzymał oddech. Otóż powstała nowa partia na firmamencie politycznym z udziałem takich osobistości jak pan Mateusz Kijowski, Bolek naszych czasów. Również w tej partii uczestniczy Bolek czasu minionego, czyli Lech Wałęsa, nasz Kukuniek. No, a poza tym Stefan Niesiołowski. Warto, no i pan Michał Kamiński, nie mówiąc o panu Jacku Protasiewiczu i innych takich byłych ludziach Platformy Obywatelskiej. Pan Michał Kamiński, który do niedawna raczej zewnętrznie przypominał prosiaka, no a Stefan Niesiołowski to jest jedyny w tym towarzystwie polityk, który ma wystawiony przez niezawisły sąd certyfikat, że nie ma żadnego ubeckiego protektora. Myślę, że w przypadku Kukuńka to nawet niezawisły sąd by się zawahał, czy mu taki certyfikat wystawiać, bo no to nie jednego tam miał, prawda? Ciekawe, jak to przynajmniej tego, co mu tam z litości podpisał jakieś papiery, bo to koncepcje mu się lęgły w głowie jedna po drugiej. Więc proszę Państwa, wracam do tej nowej partii na firmamencie że naszej sceny politycznej, Europejska Unia Demokratyczna, czyli Unia Demokratycznych Europejsów, jakby ktoś chciał, no to na widok takiej partii to świat oddech wstrzymuje, bo przecież co tam Lech Wałęsa nie wymyśli, to przecież koncepcje mu się, jak mówiłem, lęgną w głowie jak króliki, aż to wzbudza popłoch nawet wśród jego zwolenników, bo nigdy nie wiadomo, oni też nie wiedzą, co on powie. To wie tylko oficer prowadzący, który tam mu widocznie go podkręca. Mówi, to słuchajcie, no Wałęsa, powiedzcie no tu jakąś nową koncepcję, niech się pośmiejemy trochę i my, ci generałowie, pułkownicy, potem się patrzą, jak tu Lech Wałęsa się produkuje, czy to u resortowej Stokrotki, czy w jakimś innym telewizyjnym okienku, no i się chicholą przy wódeczce, dopiero mają uciechę, że takiego sobie polityka wyhodowali. Proszę Państwa, partia partią, widać wyraźnie, że no, Platforma Obywatelska, która traci popularność, nie spełniła pokładanych w niej nadziei. Widocznie też próbują stare kiejkuty rozruszać nowoczesną, te wszystkie panienki, bo panienki zaczynają się bisurmanić, tam na jakieś czarne marsze chodzić. No to nie po to zostały wynajęte, żeby tutaj waginami i macicami straszyły porządnych ludzi, tylko żeby chodziły według koło służby, koło dienstu, prawda? No i żeby ich tak podkręcić, żeby je tak podkręcić, to powstała nowa partia. Widać, że stare kiejkuty też stosują politykę divide et impera. No a poza tym w tej nowej partii, ta nowa partia powstała z tego, że popłuczyny z Platformy Obywatelskiej zlały się z popłuczynami z dawnej Partii Demokratycznej, a ta Partia Demokratyczna to były takie popłuczyny po Unii Wolności. No i taki dopiero powstał koktajl Mołotowa. Zobaczymy, co tam, jakie programowe tezy. Na razie chcą bronić demokracji i standardów europejskich. No zobaczymy, jak to będzie im wychodziło, proszę Państwa, tym bardziej, że no, kiedy tak podniesiemy trochę głowy, wzniesiemy się nad nasze tu podwórko, to widzimy, że nad Europą zbierają się czarne chmury, a te czarne chmury się zbierają z powodu nieoczekiwanego zwycięstwa W Stanach Zjednoczonych w wyborach prezydenckich amerykańskich Donalda Trumpa. No wszyscy myśleli, że wygra Hilarzyca, a tu proszę, taka siurpryza, wygrał Donald Trump. Gazeta Wyborcza nie może się do dzisiejszego dnia pozbierać. Pan redaktor Michnik nawet próbował mikrocefalom swoim tłumaczyć, że to tak naprawdę to wygrała Hilarzyca, bo dostała więcej głosów od Trumpa. No, widać, że panika w Judenracie, no i to Soros ich tam dopiero do pionu postawi. No, ale to jeszcze nic, bo to Trump to wygrał, to wygrał. Natomiast tylko patrzeć, jak odbędą się wybory we Francji, no a we Francji do wyborów stanie pani Marine Le Pen. No i jakby wygrała Marine Le Pen, to ona to dopiero nawywija, bo przecież Unia Europejska po czymś takim to już się nie ostanie. Zobaczymy, co wtedy Niemcy zrobią, czy przypadkiem nie będą wprowadzały pruskiej dyscypliny już bez oglądania się na żadne tam pozory. No i wtedy przewrót, przesilenie rządowe w naszym nieszczęśliwym kraju wydaje się całkiem pewne. Tym bardziej, że na chwilę jak gdyby te przygotowania ucichły, bo Kukuniek już tam się odgrażał, już w wywiadzie dla Süddeutsche Zeitung już zaprosił Unię Europejską do interwencji w Polsce. Potem się chyba trochę przestraszył własnej odwagi, bo w ramach kolejnej koncepcji, która mu się wlęgła we łbie, to mówił, że to on nikogo nie wzywał, tylko ostrzegał. No, zobaczymy, co prokurator będzie miał na ten temat do powiedzenia. A na razie prokuratury się oskarżają nawzajem. Właśnie niedawno ruszyła z pierwszym posiedzeniem śledczym, takim pierwszym przesłuchaniem świadków sejmowa komisja powołana do wyjaśnienia afery Amber Gold. No i przesłuchiwała, miała zamiar właściwie przesłuchać trójkę prokuratorów, ale jedna pani prokurator się akurat rozchorowała, żeby tylko taktownie nie umarła, bo to nie wiadomo, czym się taka choroba może zakończyć. No, ale dwoje się stawiło. No i pan prokurator Niesiołowski pokazał, jak tutaj trzeba sobie radzić z takimi komisjami. Na każde albo na prawie każde pytanie, bo nazwisko to jednak pamiętał swoje, ale na wszystkie następne pytania odpowiadał: nie wiem, nie pamiętam. No i to właśnie pokazuje, że, znaczy domyślam się, że ktoś starszy i mądrzejszy mu powiedział: słuchajcie, no Wy tutaj nie popisujcie się sprawną pamięcią, wy nic tu nie pamiętajcie, trzymajcie gębę na kłódkę, dokładnie tak samo, jak to przedstawił surowemu panu w praskiej dyrekcji policji dobry wojak Szwejk. Powiedział, jak tam surowy pan go przesłuchiwał, to Szwejk powiedział jako dobry wojak: ja, wielmożny panie, przyznaję się do wszystkiego. W wojsku dyscyplina musi być, ale gdyby wielmożny pan mi rozkazał, żebym się nie przyznawał do niczego, to będę się wykręcał ze wszystkich sił. No i pan prokurator Niesiołowski, niczym ten policmajster z opowiadania Telimeny w Panu Tadeuszu, powinność swej służby zrozumiał. No a w tej sytuacji perspektywy wykrycia mechanizmów, rozpracowania mechanizmów z afery Amber Gold wydają się równie odległe jak i przedtem, tym bardziej, że na liście świadków nie zauważyłem ani jednego generała, ani nawet jednego pułkownika. No to jak tak, takich świadków, takie płotki jak pan prokurator Niesiołowski, ta komisja będzie tam przesłuchiwała, to oczywiście niczego się nie dowie, bo a przecież nie trudno się domyślić, gołym okiem widać, że sławny z niezawisłości Gdański Okręg Sądowy tolerował pana Marcina Plichtę mimo z całej serii kondemnatek, jakie na nim spoczęły, a to, taką wisienką na tym torcie to była okoliczność, że niezależna prokuratura podjęła w sprawie Amber Goldu tak zwane energiczne kroki dopiero wtedy, kiedy cała forsa została wyprowadzona w nieznanym kierunku. Domyślam się w związku z tym, że pan Marcin Plichta był tylko słupem wojskowych służb informacyjnych, które <laughs> na takim patencie, że papier z napisem, że to złoto, to jest złoto, wydymały kilkaset tysięcy jakichś naiwniaków. No, jeżeli Sejmowa Komisja wzięła sobie na ambicję rozpracowanie afery Amber Gold bez udziału generałów i pułkowników z wojskowych służb informacyjnych, o, to będzie jeszcze długo dążyła do prawdy, tak samo zresztą jak w przypadku katastrofy smoleńskiej, bo tutaj też program jest taki, żeby dążyć do prawdy.
To jest bardzo roztropne, dlatego że gdyby tak prawda w sprawie smoleńskiej się objawiła, na przykład w takiej postaci, że nie było żadnego zamachu, tylko zwyczajnie na skutek serii zaniedbań nastąpiła katastrofa, no to mogłoby to zagrozić tak pięknie rozwijającemu się kultowi prezydenta Kaczyńskiego, po którym z kolei Jarosław Kaczyński wiele sobie obiecuje, podobnie jak wiele sobie obiecuje po realizacji programu rozdawniczego. Już kiedyś wspomniałem o tym, że buduje sobie w ten sposób pomnik trwalszy od spiżu, bo pomnik w sercach wdzięcznych obywateli. Już się cały program rozdawniczy zawali, finanse państwa będą w ruinie, będziemy wydłubywać kit z okien, a ludzie będą wtedy z tym większą nostalgią wspominali błogosławione czasy rządów pana prezesa Kaczyńskiego w charakterze naczelnika państwa, kiedy to się żyło, prawda? Nie tak może jak za Gierka, kiedy Polska rosła w siłę, a ludzie żyli dostatniej, no ale wedle Stawogrobla każda epoka ma swoje standardy i za pana prezesa Kaczyńskiego też się żyje, no a potem trzeba będzie, jak przyjdzie kelner z rachunkiem, to trzeba będzie za to zapłacić, ale wtedy pan prezes Kaczyński właśnie w sercach wdzięcznych obywateli będzie wspominany i to jest ten pomnik trwalszy od spiżu. Obawiam się, że właśnie temu szczytnemu celowi jest podporządkowana cała polityka rządu, któremu z racji jubileuszu no, życzę wszystkiego najlepszego, bo jakżeżby inaczej.